Zajęłam się swoim wewnętrznym sakrum, zacieśniłam więzy jak zwykle, trawiłam niemiłe emocje, czułam kontrolację, czułem zależność, znów czułam swoją zazdrość, chciałam być jedyna, jak cała ja, zaborcza, agresywna, nieufna, skrócam swego zaangażowania, kochanie tyle, że ja czuję, że ci zależy, czuję się ważna, czuję, że tęsknię za tobą, związek, miłość, rodzina. Walcz zawsze, jesteś mój, nikt ci do palcy nie sięga, może mieć tysiące ludzi od beki, od bertów, od trupów, ale tylko jednego od serca, do łóżka, do domu, do rodziny. Ty to dla mnie świętość, ty to dla mnie druga cześć, jak uwiera moja radosna, mój Jasio, Wikuś, ja, skarb, ty jesteś wyjątkowy znów, każdego dnia do miłości, do mej nienawiści o krok, od tęsknoty uwikłanej godności do agresji precz, chcę przykrości kontro huśtawki. Myślałam, poszłam na trzeci plan, nawet szatan, stara kurwa, nie dajmy mu się. Nikt dobroci, ludzie mają przechlapane problemy współczesnej miłości. Zaborczość, brak zaufania, niepewność, to jest słabe jak kiści, jak zaraz szczęście miało się skończyć. Co dzień odczuwasz, jesteś w porządku, masz mnóstwo emocji.